Widzowie, ja tak sobie wchodzę, jakby nigdy nic, na kanał zobaczyć po prostu komentarze i co widzę? 800 subów. Bardzo wam dziękuję, jesteście najlepsi. Po prostu kocham was, kocham. I też dziękuję za 2000 wyświetleń pod tym filmem. Udało ci się short. No bardzo wam dziękuję za 800 subskrypcji, naprawdę, jesteście najlepsi. Teraz tu zmieniam opis. Kurczę, 800 subów jest. Ja się bardzo cieszę. Naprawdę bardzo się cieszę, jesteście najlepsi. Nigdy takiej niespodzianki jeszcze nie miałam. O, muszę wyjść i wejść jeszcze raz. No, nie miałam nigdy takiej niespodzianki. Bardzo wam dziękuję. Jesteście najlepsi. Dziękuję. Specjal już niedługo. Bye!
Using your shirt as a pillowcase. And I remember friendship. We should be lovers instead.